Uwaga, siema widzowie. Uwaga, siema widzowie.
Halo, halo.
Uwaga, siema widzowie.
Halo, halo.
Uwaga, siema widzowie.
Halo, halo.
Uwaga, siema.
Halo.
Uwaga. Jasiek. Powiedz coś.
No.
Powiedz coś.
No.
Powiedz coś. Dobra. Git, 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 git. Git. Dobra. Git. No to widzowie, tylko dam wam tu ankietę. Dwie. To.
Dawaj gramy może w Steal a Brainrot.
Nie, no ta gra jest wolna.
Nie, ona jest do kitu.
Komu? Siema X mroczny. Siema zamknij, witam. Dobra, no to idę tam.
Witam, witam!
Witam, witam. Ile zdrowia pytam.
Witam, witam.
Mogę do was nadać się? Jasne, dodaję cię na grupę. Mogę dodać?
Jasne, jasne, dodaj go. No tak, dodaj go, dodaj go.
Dodałem. No. Chwila, wykrzyknik na przykład co? Zobacz, jak się działają komendy, wykrzyknik. Chwila, jak to było? Wykrzyknik. Wykrzyknik mod. Mod, no wykrzyknik mod. I...
Zamknij, nie uwierzysz. Zamknij. Nie słychać cię.
O, dobra.
A teraz? Tak, dobra, nie uwierzysz.
Teraz słychać.
Czy wiesz czemu?
Wiesz, czemu się boję?
Czemu się boisz?
Siema,
Real prowadzi z Barcą.
witam Sagan Sakana.
U.
Jest
Sagan,
Barca.
99 minuta, kurde!
Tylko Barca.
Sagan,
No i Real za chwilę wygra.
Nie!
ej, ty, ej, dobra, cicho.
Jaki dym na meczu. Wszyscy się biją.
Ej, chwila.
Na TVP Sport?
Ej, zaraz będę.
No.
Dobra.
Albo dobra. Ej, ty, ej, chwila, cicho, cicho.
No nie, no koniec meczu, no i gówno, Real wygrał.
Ej, ty w co grasz? W Roblox. Masz w tytule.
Gdzie masz 19 osób na live, co jest?
W tytule.
Ej, bo policja musiała przyjechać, bo się biją.
W tytule masz Roblox.
<clears throat>
Roblox.
Ej, dawajcie idziemy do Brookhaven.
Dobra, dobra, Brook.
Nie.
Tak.
<laughs> Tak.
Brookhaven.
Ej, bo Mbappé się chce bić z innymi.
Zaraz będę.
Mbappé jest we Francji.
No ale nie, Real gra, on jest teraz w Realu. No i koniec, kurde. Real wygrał do dupy.
Czekajcie.
By.
Dobra, to dołączcie do mnie, okej? Gramy w Brookhaven. A wy mnie macie w Zaj?
Walić, no po prostu.
Nie macie. A Jasiek mnie ma? Ma.
Mam. Nie, nie mam ciebie.
Dawid mnie nie ma. Nie masz? To weź mnie dodajcie.
Nie mam. Elegancko dodaj.
Dodajcie mnie.
Dobra, jaki ty masz nick, zamknij. No i Real wygrał, niestety, zamknij.
Dwa!
Wiesz, że oni się tam biją, zamknij? Na tym? Ej, Dawid.
Wiem, widzę, co w pokoju puściłem.
Chwila, usunę to, chwila. Nike
Nienawidzę ich, normalnie. Bez sensu.
Bot i chwila.
Czekajcie, za chwilę wracam.
Timers.
A dodaliście mnie?
Usuń, usuń. Chwila, chwila, chwila. Comment. Wykrzyknik hejo. Działa? Dawno nikt tej komendy nie używał.
Witam Marcelina Sitko. Siema, witam.
Siema.
Witam. Dobra, no nie chcecie na... Hej, jaki nick?
Podałem ci na DC.
Ale to mnie widz pisze.
O.
Jaki nick? Chwila.
Okejczko 12.
Płakać mi się chce, ale zamknij.
Chwila, dobrze.
Ha? No też.
Nie będę, już nigdy, kurde.
Tak, aby na...
Real wygrał z Barcą, słyszysz to?
Chwila, mój nick.
Real wygrał z Barcą.
Nie przypominaj mi o tym!
Słyszysz to?
Ej.
<laughs>
Ej, tylko ja. Mój nick.
No tak, kurde.
Dawid, kolega Pawła. Mój nick.
Dodaj mnie, zamknij do telemich, bo ja ciebie nie mogę.
Okej, podaj nick.
Elegancko.
Milion osób ma taki nick.
No to ten niebieski, z niebieskimi włosami.
Czekaj, dodałem.
No dobra, dodałeś.
A teraz ty powiedz nick Paweł. Dawid! <laughs>
Chwila już.
A co jak nawet ma naprawdę na imię Paweł?
Nie. Cicho. Zaraz zacznę tak na moim live mówić do mnie. Cicho.
Dobra, dodałem was. Dodałem was.
Nie, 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 nie.
Chwila, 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 chwila. Idziemy robić.
Dodałem was. Zaakceptujcie.
Zaakceptowałem.
To dołącz do mnie.
Chwila, zrobię coś.
Zibra, zubra, zibra, zubra.
Ananasini.
A jaki ty masz kanał na YouTubie? Daj mi linka.
Chwila.
Bo to jest popularny, nie jesteś jak piszę Knaksen, to nie ma.
No, ty też nie jestem popularny.
No jakby ja wpiszę tylko Jasiek Team i jest, a jak wpiszesz Knaksen, to nie ma.
Okej. Bo może milion osób ma taką nazwę.
No a milion osób ma Jasiek Team i jakoś masz.
Okej, no i co z tego?
Idźcie pod 20.
B. B. B.
Mój to Marcepan.
Ej, nie. Patrz, chodź pod jeden,
Skakuj, zamknij.
Chwila, chwila, chwila.
jedenastkę, chodź pod 1, 1.
Dobra.
Wbijam już, wbijam. Dobra, widzowie.
<laughs> Te, twoja chata.
Widzowie, każdego tutaj na live nie zaakceptuję,
Ofa!
Ej, pali ci się dom.
bo widzowie, chwila.
Hej, trzeba to ugasić!
Bo widzowie. Bo wyjdę z gry i wyjdę, wyjdę z gry, widzowie i wyjdę.
Ej, otwórz garaż, zamknij.
Czekaj. Ty, bo mi się pali chałupa.
Dziękuję. Nie ma za co.
<laughs>
Nie ma za co.
Ugaszamy.
Nie ma za co. Dobra, jestem. Jaki dom?
My dom, 1-1.
11.
1-1. Wow, 1-1.
Normalnie shit.
Shit.
Marcepan, jeśli chcesz, to możesz iść pod dom 11.
Chodzimy sobie stolik.
No.
Ej, Dawid, może zrobisz live'a z Robloxa, znaczy z Stumble Guysa.
Ja nie mam Stumble Guysa.
To na Steamie pobierzesz.
Jak Stumble Guys jest darmowy. Darmowy. Darmowy.
Na Steamie.
A może w CS-a?
No. Nie mam.
Na CS-a mogę.
Chwila.
Dawid, masz CS-a?
Ej, co to jest?
Nie mam, ale mam Valoranta.
Ej, Dawid, co to jest? Ej, chodźcie do mnie.
Co?
Patrzcie, co to jest? Tutaj.
Bo ja nie wiem, jaki ty masz skin.
Co to?
Patrzcie, co to jest?
To
Pali
Jaki ty masz?
to?
mi się chałupa jeszcze. Ej, Dawid, chodź tu.
Siema, siema, witam, siema w ogóle Francisi
Hej!
Szef. Francisi Szef. Frank, chwila.
<laughs>
Dobra, już. Francisi Szef. Dobra.
Kolak.
Się wjeżdża.
Dobra. Gdzie wy jesteście?
My jesteśmy w twoim domu. O!
Moim.
Gorilla Watermelon Drillo.
Nie, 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 bez kupy.
Mocne, mocne. Chwila. Co porabiacie? Gramy się, gramy w Robloxa. Jeśli chcesz, to... Jeśli masz w ogóle Robloxa, to...
Ej, wyślij im link, wyślij im link, który ci podam na DC. Do serwera naszego.
No. Chwila.
To unpin i.
Czekajcie, wejdę.
Ej, gramy może w Steal a Brainrot.
Nie.
Nie.
Mi się znudziło.
Mi też, mi też, mi też.
No trochę mi się też nudzi, ale... No.
To już ci podaję linka i wyślij im
No. Chwila.
na czacie.
Link. Chwila. To link
Ej, chodźcie na właściwe.
do chwila serwera.
<laughs> Na co? Na co chcesz iść?
Właściwe.
<laughs> To co?
Właściwe.
A jesteśmy w Japonii w ogóle, wiecie o tym?
Chwila. Nie. Chwila.
No wiem. No, w brzydszym miejscu nie
Znaczy w Warszawie. Tutaj.
Pin, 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 pin,
byłem.
Ale...
pin, pin.
A nie, jednak dobrym.
Ale patrzcie, jak ładnie. <laughs>
Chwila, widzowie.
<laughs>
Chwila, widzowie. Tu macie pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk.
Zamknij, bo to
Widzowie,
Gorilla.
Warszawa nie jest.
możecie, widzowie.
Ale <laughs> wiem, ale przynajmniej kultu jest.
Sorry, widzowie, zakłamałem. Widzowie, jeśli chcecie, to wbijcie się na serwer.
Ej, gdzie jesteście?
Chwila.
Ja w dupie.
Co?
<laughs>
<laughs>
Chwila, widzowie.
Cikam się. <laughs>
Co?
Pepe Pan Dziobak.
Chwila.
Kaczor Donald.
Karcio Donald farmę miał.
Najpierw.
Ta, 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 ta,
Ale patrz, jaki ja mam swag, człowiek.
Fajna.
Polio, Cocomelo, Kakibari, Cocovelo, Chimpanzini.
Ej, stój. Banianini.
Do serwera.
<laughs> Ma żaba z wami jedzie. <laughs> Co ursa?
Ej, Dawid, chodź do tego domku.
Ursa Polina. Cocomelo, capibari, cocomelo.
Dobra, no już. W kogo ja jadę?
Chodźcie.
Chwila, nie, ty co ty masz za samochód? Chwila, mam lepszy.
Ale patrzcie, nie, ja mam bardzo lepszy. Ja mam o wiele lepszy. Patrzcie, co ja mam.
A to, no.
Lamborghini.
Chwila, to ja chyba... No to ja tak sam przecież. I co, łyżę sobie?
Daj kierować. Skąd ty to auto masz?
No bo ja...
Ale nie, to ja mam lepsze, to ja mam lepsze. Patrz to, Dawid.
No, poka.
Patrz to, Dawid, patrz to, Dawid, patrz to, Dawid.
Poka, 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 poka.
No to patrz to, chodź tu.
Chwila, chwila, już. Bo moje prawko nie jest na wysokim poziomie.
No poka, gdzie jesteś?
Patrz to.
To twoje?
<laughs>
Dobra, chwila, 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 chwila.
Ej, bo ogólnie Zamknie był kiedyś w wojsku.
Jak ty sobie kupiłeś VIPa.
Jasiek, ho na chwilę, ho, ho, ho. Jasiek, ho.
Dawidku, ja jadę do swojego królestwa.
Ale Jasiek, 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 Jasiek.
Chodź, Jasiek, idziemy stąd.
Chwila, ja będę jechał lepszym.
Dobra, chodź tu.
O, no, łysa.
Nie, no to spieprzaj.
Łysa tobie.
Chodź, Jasiek.
Chwila, Lamborghini. Chwila, poczekaj na mnie. Czekaj, mordo, bo zobaczysz, to jest Lamborghini.
<laughs>
Pa jaką my tutaj willę będziemy mieć. Pokazać wam? Patrz.
No, pokaż.
Wywalaj, Dawid.
Już.
<laughs> Jasiek się przewrócił. Nie mogę z niego.
Ale tam to ja.
Ale fury. Trip, chain. <laughs> Wjeżdżaj tą furką do nas. Podejdę to z tobą.
To dasz mi dostęp do domu?
Tak, już ci daję. Wjeżdżaj.
Daj mi dostęp.
<laughs> I ja ci dałem, Jasiek. Dobra, idę ci dać.
Nie dałeś mi.
Gdzie ty jesteś, Dawid?
W garażu.
Daj mi dostęp do domu.
Dałem ci.
Witam.
Nie dałeś mi, nie mogę zamykać.
Anna.
Tego.
Możesz wyjść z pojazdu.
Anna Chmiel. Anna Chmiel, witam.
Nie mogę głównie.
Możesz. No i teraz zamknij.
Mogę podać nick?
Tutaj masz już.
Ale nie mam teraz muliku, żeby zamknąć garaż.
Wiesz co? Jeśli chcesz, no to... Jeśli chcesz, no to możesz jakby, no to możesz wbić na serwa, ja tam ci wyślę zaproszenie, no.
Oj kurde, Boga. Chcę pierdnąć. Pierdnąć mi się chce Boga.
Kto się ze mną chce lać? Co?
Nie ja.
Sorry, sorry, Jasiek. Jechałem twoim autem.
<laughs>
Tak?
Ale na chmiel, od teraz, widzowie, od teraz
Od teraz te auto jest na sprzedaż.
od teraz, widzowie, dodaję do znajomych za... Ej, kto to jest?
Ej, Dawid, gdzie jest twoje auto?
Ej, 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 Jasiek.
<laughs>
Chwila. <laughs> I co, ci?
Dawid, gdzie jest twoje auto?
Chwila. <laughs>
Ej, Dawid, gdzie jest twoje auto?
Ej, dasz mi dostęp do domu?
Ej! No dałem ci.
A kurde, Skipper!
Jak?
Skipper!
Skipper.
Dawajcie, dodajemy Skippera.
To. Ej!
Tung, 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 sahur.
Jasiek.
Chwila.
Jasiek.
To.
Wjechałem ci na siłkę twoim autem.
Ja pierdolę.
I moim.
I moim?
Tak.
Ale twoim też.
No.
Chwila, Boże, chwila, chwila, co ty tu zrobiłaś?
A no to fajnie.
Chwila.
Dobra, patrzcie to. Tryb ciemka.
No. <laughs> Ej.
<clears throat>
Właśnie.
Bombardiro, krokodilo.
Chwila, nie wiem, dodaj, dodaj, dodaj.
Ej, Dawid, dodaję ci do rodziny.
<laughs> Co?
<laughs> Serio,
Co ja ty zrobisz?
jest takie coś.
Ale...
Chwila, chwila, chwila.
Serio.
Ej. Rodzina. Rodzina. Ale no to wbij na serwa, masz w przypiętej wiadomości serwer i wbij tam.
Brat robi sylaby.
Ej,
Sylaby.
No i co? Co?
Dawid się dopiero uczył sylab.
Co? Co?
<laughs>
Co?
<laughs>
Co? Co? Co?
O, cześć Jasiek.
Robię se content, mordo.
Cześć Jasiek, kotku.
Wiesz, pamiętajcie o subskrypcji.
Ej, ja dodaję tego tutaj banana.
Ej.
Jakiego banana?
No tego twojego widza do naszego imperium.
Banana, banana, banana.
Ej, zamknij. Patrz jak nad tobą pisze rodzina.
<laughs> No.
Wiem.
Banana, banana, banana.
<laughs>
Banana, banana.
Patrzcie to, patrz to, patrz, patrz to.
Dawid, nad tobą też pisze u mnie rodzina?
No.
I'm the Papa Smurf!
Chwila. Chwila. Pierw co to... Co? Co ty tutaj sobie robisz?
Jasiek? Jasiek? Co?
Czemu jakiś wąsaty nam wszedł do domu?
Nie wiem. Choć się domyślam. <laughs> To ja!
Aha, aha, aha.
Can see face, can see face.
Dawid?
Pepe Pandziobak.
Nie.
Pepe. Pepe, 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 pepe.
Co to jest?
Ej! Widzowie, jak dobijecie 5 łapek w górę, gramy w Roblox, gramy w Minecrafta.
<laughs> Chwila.
Nie. Ej, czemu ja nie jestem...
Zobaczmy. Mamy do ha, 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 ha.
Ja nie jestem grupą mocy.
Mamy widzowie 3. Chwila.
Dobra, ale patrzcie tego skina. Patrzcie, jaki cool.
Chwila. Chwila.
No.
Ale takiego cool skina.
Chwila. Chwila.
Ej, wita się z tobą dziewczyna Dawid!
<laughs>
Dawid!
Chwila.
Dawid, podrywa cię!
Chwila.
A czemu tu jest rip? What the hell? Dawid, podrywaj! Jasiek, dawaj, podrywaj, podrywaj. Zobaczymy, jak zareaguje.
Chwila.
Jasiek, podrywaj, podrywaj.
Chwila, robię coś.
Jasiek, podrywaj, podrywaj, podrywaj.
Chwila.
Podrywaj. <laughs> Uuu, ale ci dała. <laughs> No, Jasiek, miał się podrywać. <laughs> Ja ją już poderwałem, pozdro.
Chwila, idę tam do was. E, I, E, I, E, I, E, I, E, I.
Ja już ją poderwałem.
Co?
Przepraszam, wyglądasz ładnie, po prostu myślałem, że też będziesz miała napisane moja rodzina. <laughs>
Chwila, chwila, bo ja nie wiem. Chwila. Po pierwsze, od teraz masz w przypiętej wiadomości link do serwera. Przypiętej wiadomości masz teraz link do
O kurde, pierdzę w boki ze szczęścia.
serwera. Dobra, widzowie, ja kończę. Trzymajcie się i nara.
Nie mogę z tego.
Puh.